Didn't even get to cross.
Witam, dzisiaj zaprezentuję Wam kamerę Tracer Xtreme Le. Dostarczona została ona w takim oto pudełku. Tutaj można zobaczyć z każdej strony. Następnie sam wygląd kamery. Kamera została mi od razu fabrycznie była zamknięta w etui wodoodpornym. Kamera się wydaje, ona jest dosyć mała. No to oczywiście wiadomo, że to jest kamera sportowa, ale jedna z najmniejszych kamer, jakich w ogóle w życiu widziałem. Dobrze, w zestawie do kamery zostało dostarczone chwyt na rower, podłączenie do telewizora, chwyt na taśmy zaciskowe, to się im bardziej zaciska, można nawet na ręce nagrywać, oraz kabel U S B. Za chwilę pokażę Wam, jak działa takowa kamera, jak nagrywa.